Cześć, witam Was, Mike w typach. Typach dnia, typach po prostu na daną okazję. Damy sobie przyciemne typów. No ostatnio, tak jak tutaj w tytule widzicie, kilka naprawdę fajnych ustrzelonych kursów. Kurs ponad 4 na Ajaxie, na over 4,5. Kursy fajne też wchodziły na Fejmie. Czy całościowo tego nie liczyłem. Ale na przykład na Alana, na przykład na, już nie pamiętam jak ten gość się nazywał, co Fabiańskiego pobił. Tam były dość wysokie kursy, więc myślę, że wyszło to spokojnie na plus, bo jeszcze kilka było takich typów, gdzie też chyba powyżej 2 weszło, jak na przykład Karaś, więc bardzo dobry okres typowania, odkąd serię zrobiliśmy typy dnia. Jest to krótsza po prostu seria, więc całościowo po każdym nie podliczam mniej więcej. Mówię jak było, Liga Holenderska w ostatnim typowaniu na weekend 2-3, czy wszedł Utrecht i wszedł Ajax po wysokim kursie. Niewiele zabrakło Feyenoordowi, który zremisował 2-2, a Mao grał w przewadze jednego zawodnika. No dobra, dzisiaj puchar, znaczy dziś i jutro Puchar Holandii, więc wybierzemy sobie typy Pucharu Holandii. Zapraszam Was najbardziej na mój Telegram, gdzie tam dzieje się najwięcej. Jeżeli wchodzi jakiś na serwis podziemny, płatny, znaczy jakiś typer, który dobrze się zapowiada, a coraz więcej będziemy takich ściągać i szukać, to często jest tak, że na tym Telegramie daje długo typy. Oczywiście też na profil tutaj też trafiają, ale warto tam być, warto zainteresować się naszą topką. Tutaj już serwis partnerski, jakby z naszych skanerów, który jest reklamą w zasadzie naszych skanerów do kursów, robi robotę. No zobaczymy jak będzie oczywiście dalej, tak? To dopiero początek, ale mamy dość też długi win streak. Ale tutaj czasem zdarzają się, że piszemy, jaki powinien być kurs, bo czasami być może no, podziemne nie mają najszybszej aktualizacji, tego kursu nie być, być liższy lub tej linii nie być, ale wszystko jest tutaj w zasadzie podane, a nawet jeżeli nie, no to bywa też tak, że jak damy niższą linię, to ona też łatwiej wejdzie, więc no, zobaczymy jak to wyjdzie w dłuższej perspektywie na profilu.
zagraniczne. Naprawdę darmowe typy przez kilka miesięcy zrobiły dość dużą furorę, więc zapraszam. Oczywiście zapraszam też do oglądania naszej top piątki. Vision i Mar, tenis stołowy, Jack Kobat, over, under, typy na koszykówkę. Ten profil Wam pokazywałem, Peter, piłka nożna. Oczywiście to nie wszyscy typerzy, bo są tutaj powroty i wejścia, a za moment będzie ich też coraz więcej. Siatkarz, przypominam, jak wygląda jego obecna sytuacja. 54% yieldu do tej pory po 33 typach. No zobaczcie. Dalej super forma, ostatni typ 5 lutego, więc pewnie niedługo coś się pojawi. Zbliżamy się już bliżej do weekendu, czyli jesteśmy w środku. No i zobaczymy. A propos jeszcze fejmu, to bardzo smutna informacja dziś dotarła, że Mateusz Murański nie żyje, zawodnik fejmu. No cóż, krótka refleksja, bardzo krótka refleksja. Narkotyki i używki. Jeżeli ktoś z Was ma problem, to lepiej odstawić czas, bo da się bez tego o wiele lepiej żyć niż z tym. No taka moja refleksja ode mnie. Też coś o tym wiem. Dobra, idziemy po prostu dalej, więc zapraszam na serię podziemne typy, a jeżeli chcecie tutaj się pobawić naszymi narzędziami, skanerami, tak jak Wam mówiłem, to pełną ofertę znajdziecie tutaj. Ceny dla naszych uczestników szkolenia są po 200 zł, dla osób normalnie są po 300 zł i znajdziecie na przykład taki skaner właśnie do Bet365. Też Wam pokażę na dziś i na jutro typy, znaczy typy, propozycje z tego skanera, tak? Zapraszam również do naszych płatnych grup. Ewentualnie szkolenie daje możliwość materiału wideo, obszernego instruktażu przez dostępu do 6 roku, no, przez pół roku do wszystkich skanerów. Nasze grupy z typami na ten moment single i jako. To tak, ludzie, jak to często działają pod wpływem chwili i emocji, jak nie idzie, to o wiele mniej osób decyduje się na zakup. Ja cały czas przypominam o długofalowym procesie tutaj tego grania. Na AKO dalej jest yield 25,14. Ten styczeń na minusie, drugi miesiąc na minusie. Zobaczcie, na tyle na 8 miesięcy, więc to nie ma tragedii, wynik jest i tak bardzo dobry. Jeżeli chodzi o single, to znów trafił się miesiąc minusowy w styczniu. W lutym, wiem, że jeszcze nie ma pełnej aktualizacji, jest już zdecydowanie lepiej, więc mam nadzieję, że ten wynik też ogólny poprawimy. No, celowaliśmy tutaj w 15%, 137,203 jednostek. Zobaczymy, czy uda nam się go osiągnąć. Więc zapraszam serdecznie. Nasze typy też znajdziecie W opcji ze skanera. Ok. No i teraz szybki konkurs. Tylko przełączę z Bookmachera Fuksiarz. Jak chcecie się tam zarejestrować i sprawdzić, da się tam coś ugrać, no to zapraszam do skorzystania z naszego linka. Dzięki temu też dodamy Was do jednej z grup z typami. Więc coś za coś, bo my też coś z tego mamy. 50 zł do wygrania. Jedyny taki bonus, którego nie trzeba obracać, czyli w zasadzie dostajecie takie doładowania i co z tym zrobicie, to potem będziecie mogli wypłacić. Typujemy piątkowy mecz Stal Raków, bo wcześniej dziś czy jutro tych meczy jest bardzo mało, więc ja daję typ z Pucharu Holandii, bo coś tam mniej więcej wiem o tym, ale innych meczy nie ma za dużo, więc typujemy ten oto mecz. No i dobra, przechodzimy do skanerów. Tutaj macie pełną listę naszych skanerów. Są i polskie buki dla polskich graczy i zagraniczne dla graczy, którzy grają poza granicami naszego kraju i na przykład mogą legalnie grać, albo dla też osób zagranicznych, a różnych mamy osoby naszej społeczności. No i tak, zaczniemy sobie od skaneru Fortuny. Tu macie daty. To jest od 1,115 do 3,5. No i propozycje procentowe, jak to wygląda. Jeżeli ktoś chce, proszę sobie przeskrolować i zatrzymać. Jedziemy dalej. Teraz bukmacher zagraniczny 1xBet, czyli tam jest kilka odmian tych bukmacherów z tą ofertą. Możecie sobie sprawdzić, jak wyglądają kursy. Sporo spotkań na kolejne dni, więc może coś ciekawego uda Wam się z tego stworzyć. Dobra, 100 meczy przejechaliśmy, więc dużo możliwości ze skanera. I ostatni Bet365, największy bukmacher, około 10%. Pierwsze możliwości. I lecimy dalej. I tak to wygląda. Ostatnia rzecz, nasze typy dnia. No i w ten sposób. Puchar Holandii. Feyenoord z Nijmegen, myślę, że over 2,75 całkiem spoko kurs na to można wziąć. A do Den Haag wygra z Orłami, no a do środku tabeli Eerste Divisie były jednym z kandydatem, żeby awansować, no na razie nie idzie im za dobrze, ale no Orły to też nie jest żaden hegemon w Eredivisie. W pucharach są niespodzianki, więc czemu by tutaj nie pokusić się o to? Bardziej, że mecz zostanie rozegrany w Hadze. I Twente Ajax, Ajax w o wiele lepszej dyspozycji. To tak jak mi się wydało, że odszedł Schroeder, Ballast zszedł i szkoda tylko Blinda, że odszedł.
Bo Kucic jest trenerem, więc ten Ajax gra lepiej. W Pucharze Holandii pewnie będzie kilka nazwisk zastąpionych. Ci zasłużeni dostaną odpoczynek. Twente u siebie jest dość groźne i jako, że to puchar, i jako, że celujemy w duże kursy, i po trzecie, jako, że Ajax nie jest jeszcze tą drużyną, co był sprzed roku i tam sporo jeszcze wymaga poprawy, więc taka niespodzianka też jest jak najbardziej możliwa. Jeden mecz dziś, dwa mecze jutro wieczorem. Powodzenia. Oczywiście możecie zagrać sobie z podpórką, czy na przykład plus 1, plus 0,5, w zależności jaki kurs Was interesuje. To tyle ode mnie. Dzięki Wam i do usłyszenia. Pozdrawiam, cześć.